Wielowiekowa historia Kościoła już z racji swojej długości musi skrywać wiele sekretów i zarazem dość dziwnych i często bulwersujących wydarzeń. Jednym z najbardziej kuriozalnych był Trupi Synod, który nawet jak na ówczesne standardy wzburzył opinię publiczną. Był to niebywały polityczny groteskowy spektakl, w którym papież Stefan szósty sądził zwłoki swojego poprzednika Formozusa. Andrzej Włusek, Historia poza horyzont. Wydarzenie było niebywałe z kilku powodów. Po pierwsze, osobą sądzoną był papież. Po drugie, nie piastował on wtedy już funkcji papieża, ale nie z powodu abdykacji, lecz z prozaicznego powodu, gdyż już wtedy nie żył od ponad pół roku. Po trzecie, sam był świadkiem w tym procesie, a bardziej jego zwłoki, które na potrzeby tego makabrycznego spektaklu zostały wydobyte z grobu i przyodziane w ceremonialne szaty. Ale zacznijmy od początku, czyli o co w tym wszystkim chodziło. W końcu dziewiątego wieku walki o tron Piotrowy przybierały bardzo burzliwy charakter, które niemal doprowadziły Rzym na skraj społecznego chaosu. Mimo iż tron Piotrowy nie posiadał oparcia w silnej armii, to jego autorytet jako głowy kościoła był nieoceniony i warto było mieć go po swojej stronie. Dlatego też kandydaci na papieża wikłali się w wir polityki, zdobywając poparcie wielkich włoskich rodów, które przez cały czas walczyły o władzę, tworząc mniejsze lub większe frakcje. Gdy szóstego października osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku na tron wstąpił Formozus, wydawało się, że sytuacja ulegnie pewnej zmianie. Pontyfikat tego papieża cechował się tym, że biskup Rzymu chciał uspokoić sytuację, będąc orędownikiem pokoju. Stawiał on na politykę ugodową wobec zwaśnionych stron. Niestety jego władza nie trwała długo, gdyż czwartego kwietnia osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku jego żywot dobiegł końca. Następcą został Bonifacy szósty, ale po dwóch tygodniach zmarł prawdopodobnie na podagrę i tron Piotrowy ponownie stał się areną walk stronnictw. Ostatecznie papieżem został Stefan szósty, który był zapiekłym przeciwnikiem Formozusa. Gdy ten ostatni zdobywał tron papieski, to jego głównym rywalem właśnie był Stefan, będący we wrogim obozie politycznym. Jego zaplecze stanowiło stronnictwo Spoletan, które nie sprzyjało Formozusowi. Rozbiło się wszystko o to, iż pod koniec dziewiątego wieku o władzę rywalizowały ze sobą dwie frakcje. Jednej przewodził Berengar pierwszy z Friuli, drugiej Gwidon drugi ze Spoleto. Ten drugi ostatecznie odniósł zwycięstwo i został koronowany przez Stefana piątego na cesarza.
Jednak ten pierwszy mimo porażki nie chciał tego zostawić tak i czekał, aby się nadarzyła sprzyjająca okazja. Ta nadeszła bardzo szybko, gdyż niebawem zmarł papież Stefan piąty i jego następcą został Formozus. Ten, mimo że sprzyjał Berengarowi, to aby nie dopuścić do walk, uznał tytuł nadany przez jego poprzednika i równocześnie koronował jego następcę Lamberta. W osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku zmarł Gwidon i sytuacja ponownie się zaogniła. Lambert, aby potwierdzić swoje prawa do korony, ruszył na czele wojsk do Rzymu, aby Formozus potwierdził jego tytuł i prawo do korony cesarskiej. Papież oczywiście, nie mając wyjścia, zaakceptował taki stan rzeczy. Jednak gdy Spoletańczycy opuścili Rzym, Formozus wpadł na plan detronizacji nowego cesarza i oddania władzy prawnukowi Karola Wielkiego, Arnulfowi z Karyntii, czyli królowi wschodnich Franków. I tak oto mimo chęci prowadzenia ugodowej polityki, papież Formozus rozpętał kolejną wojnę o władzę. Nie doczekał jej końca, gdyż niebawem zmarł. Ostatecznie tron Piotrowy objął poplecznik Spoletan Stefan szósty, przywracając na tron Lamberta. Nowy papież postanowił też rozprawić się już ze zmarłym Formozusem. Zwołał synod, którego głównym celem było osądzenie zmarłego poprzednika. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że Stefan szósty zażądał osobistego stawiennictwa się oskarżonego na procesie. Ale z racji tego, że Formozus nie żył, to jego ciało zostało wyciągnięte z grobu, przyodziane w pontyfikalne szaty i postawione przed trybunałem. Tak oto zaczął się ten przedziwny proces. Nieżyjący papież został oskarżony o złamanie prawa kanonicznego, gdyż przyjął biskupstwo Rzymu, będąc biskupem innej diecezji, co w ówczesnym prawie było niedopuszczalne. Proces trwał szybko, a oskarżonego uznano winnym. Karą było obcięcie trzech palców, którymi papież udzielał błogosławieństwa. Dodatkowo obdarto go z szat i przyodziano w łachmany, a następnie przewieziono ulicami Rzymu, by ostatecznie wrzucić do zbiorowej mogiły, gdzie grzebano zwykłych nędzarzy. Mimo takiej makabry Stefan nie był zadowolony i po kilku dniach kazał ponownie wykopać ciało Formozusa i wrzucić je do rzeki Tybr. Poza oczywiście polityczną hucpą, proces miał wymiary religijne, gdyż wszystkie decyzje poprzedniego papieża Formozusa zostały unieważnione. Mieszkańcy Rzymu wstrząśnięci byli tymi wydarzeniami, a trzęsienie ziemi, które kilka dni później nawiedziło Rzym, obracając w gruzy starożytną bazylikę laterańską, było odczytane jednoznacznie. Mieszkańcy uwierzyli, że był to znak gniewu Bożego, stając się tym samym początkiem końca pontyfikatu niesławnego Stefana szóstego.
Nieprzychylne nastroje wykorzystali jego przeciwnicy, którzy wzniecili antypapieską rebelię. Efektem było uwięzienie papieża, a następnie jego uduszenie. Zamieć polityczna trwała w najlepsze, gdyż jego następcą został Sergiusz trzeci, którego na tron Piotrowy wynieśli poplecznicy Stefana szóstego, a który zdołał pełnić funkcję jedynie przez dwanaście dni. Walki o tron Piotrowy przybrały na sile i stały się bardzo brutalne. Na potwierdzenie tego można przytoczyć fakt, że przez kolejne dwanaście miesięcy stolicę Piotrową obejmowały aż cztery kolejne osoby, które tragicznie kończyły swe rządy. I tak oto pokrótce omówiłem to dość nietypowe i zarazem bulwersujące wydarzenie. A ty co sądzisz o tym incydencie? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, a ja na pewno się z nimi zapoznam. Zanim się z tobą pożegnam, to zachęcam do obejrzenia innej ciekawostki historycznej, w której przybliżam postać najbogatszego człowieka w historii. Zachęcam do kliknięcia w ekran końcowy w celu obejrzenia tego filmu. Oczywiście chciałbym prosić o subskrypcję kanału i danie łapki w górę, a jeżeli uważasz, że to co robię jest warte Twojego wsparcia, to zawsze możesz to zrobić poprzez Patronite lub zwykłe postawienie kawy. Linki znajdziecie w opisie. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia wkrótce.